Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z bossów. Dzisiaj widzowie mamy licza. Dobrze mówię? Chyba dobrze mówię, tak licz. I w ogóle są takie zasady. Mm, nie można w ogóle... Dobra, takie zasady widzowie mamy. Powinno, powinno być raczej łatwo, ale mapa nie, nie jest przyjemna, także zostawcie na samym też łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale, jeśli lubicie bossy oglądać. W ogóle, dobra, du, du, dużo kasy mamy na start, jak na, jak, jak na bossa to mamy bardzo dużo, dużo kaski na start, jak na bossa. Także na spokojnie. W ogóle sobie dzisiaj zrzucimy sobie jednego żropa. Cyk. W ogóle muszę sobie tutaj dać, wiadomo, łodzi pod... A nie mamy, nie mamy w ogóle łodzi podwodnej, ciekawe. Yy, dobra, i sobie farmić będę stawiał powoli. Mi się wydaje, że tu będę gdzieś farmił, właśnie się zastanawiam, bo nie wiem gdzie farmić, szczerze. Dobra, to sobie będziemy farmić. Dobra, i sobie postawię już powoli. Druida jakiego mam zablokowanego? A tak, pod, pod dół, ciekawe dla... A, bo jest dobry na bossa, okej. W ogóle to bym sobie dał. Mm, to bym sobie postawił na pewno. Szczerze, dobra, sobie dart mapkę po prostu postawię. Dart mapki sobie postawimy na razie, dobra, spoko. W ogóle widzowie, ja, ja zobaczymy się widzowie na, kolej, na, na bossie już w sumie. Ja zrobię wam takie, ja zrobię wam szybciutko, przeskoczę sobie, no. Zobaczymy się w sumie na bossie, nie będę was w sumie zanudzał, bo sobie będę farmił i będę dostawiał sobie defensywy, także za chwilę się widzowie zobaczymy na bossie, także za chwilkę się widzimy. Dobra widzowie, jestem z powrotem. E, dwie rundki do bossa, no trochę jest kiepsko, no nie wiem czy że kiepsko, ale troszeczkę mamy tutaj do rundki do bossa, mamy tyle rundek do bossa, dobra. E, dobra, i powoli sobie już postawię sticky bomby, w tym miejscu mi się wydaje, tutaj. Dobra, mamy już zbierane, super. Powinien, powinien szybko pójść boss. I w ogóle jeszcze trzeba, wiadomo pod co pójść, pod ten, pod Moab Maurera. I zastanawiam się, czy nam się uda. Zastanawiam się właśnie, czy nam się uda, czy nie. Mo, mo, Moab tam przechodzi, kurde, to, to mapa będzie ciężka, koszmarna jest ta mapa. Nie no, widzowie. Moab, Moab, Moab nam tutaj przechodzi niestety. Muszę sobie dać to. Kurde. Niech to. <laughs> Widzowie. No ciężko będzie, ciężko. Nie, nie, za, nie za fajnie. E, czy mogę sprzedać jakąś farmę? Ja bym sobie sprzedał jakąś farmę.
Albo może bym po prostu snajpera dał? Sprawdziłbym, czy snajper by sobie poradził sobie z tym. Nie, snajper sobie nie poradzi na pewno. Kurde, szkoda. Może bym, wiecie, wiecie co? Bym sobie sprzedał po prostu farmę. Kusi mnie sprzedać farmę po prostu. Ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Hmm. Co by dać? Nie wiem, kurde, co dać. Wiecie co, po prostu... Nie, no, może, muszę to użyć, bo wkurza mnie. Muszę, muszę widzowie to użyć, przepraszam was, musiałem to użyć. Ale mnie po prostu wkurza. Dobra. Musiałem, musiałem widzowie to użyć. Przepraszam was, że to musiałem użyć, no ale... Ech, ten boss będzie tragiczny, moim zdaniem. Dobra. I farmimy sobie dalej. Farmimy dalej powoli. Farmimy dalej tak na spokojnie. Nie wiem, sobie sticky bomby bym chyba... No właśnie. <laughs> Będzie problem dosyć yy, z sterowcami. Nie wiem, można pójść pod, pod ten... Pod Hurricanera, nie wiem właściwie pod co. Mogę pójść pod ten, pod snajpera po prostu. Polepszę jeszcze faremki. W ogóle pójdę sobie pod snajpera. Dobra, więc zobaczymy się widzowie na, kolej, na kolejnym bossie, mi się wydaje. No, się za chwilę zobaczymy. O kurde, prawie zginąłem. Dobra, to się widzowie widzimy. Dobra, widzowie, jestem z powrotem. W ogóle nie można grać madem. Ciekawe, czy się, czy wystarczy mi Elite Defender, czy by, czy by mi wystarczył sticky bomby jeszcze dodatkowo. Sticky bomby. Nie wiem, co jeszcze mógłbym dać. Na przykład pod Spy Factory pójść. Nie mamy też Spy Factory, ciekawe. Uuu, to będzie dosyć ciężkie. Ale zobaczymy, raczej nam się powinno udać chyba wygrać. W ogóle Alchemik leczy bossa, kurde, zapomniałem. Przepraszam was. Zapomniałem, że Alchemik leczy bossa. Nie wiem, czy nam się uda to wygrać. Jestem ciekawy. No, dosyć kiepsko to wygląda. Kiepsko, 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 kiepsko. No, się zastanawiam w ogóle jak, kurde. Raczej można też pójść pod piąty tier po prostu. Do tego. Ale nie uzbieram na to. Nie ma szans. Będę musiał od początku chyba zagrać. Z tego chyba co wiem.
Nie ma szans, że, że ja na to nazbieram. Ile ja się w ogóle męczę z tym bossem, ja nie mogę, masakra. Przejdzie mi. Chyba. Może jednak nie? Przepraszam, muszę to zużyć. Nie no, ja dzisiaj <laughs> idę widzowie na łatwiznę. Przepraszam was. Że tak idę widzowie na łatwiznę. Dobra, no i powinno nam się teraz udać. To szybko dawaj. Przejdzie mi. Dobra. No teraz w ogóle, ej, ja idę teraz się na łatwiznę, dobra. <laughs> Dobra. Tyk. E, nie wiem, sprzedaję tutaj też to? Dobra, widzowie, zobaczymy się w kolejnym bossie znowu. Się zobaczymy za chwilkę. Dobra, witam. Dobra, jestem z powrotem, widzowie. I wątpię, że mi się uda zbierać na Paragon. Powątpiłam to, to że wam powiem. No, to, będzie, to nie będzie, to nie będzie za, za, wiecie, za dobre. Ale chyba nie zbieram na Paragon, mi się wydaje, takie mam wrażenie. To bym sobie po prostu dał sticky bomby pod ten, pod piąty tier, mi się wydaje, to będzie dobre. To by, to by było mega dobre. Pod piąty tier sticky bomby, pod Elite Defendera bym też poszedł. Pod tego. Właśnie nie wiem, czy się uda, zobaczymy. Pod, pod Burganera sobie pójdziemy też. Dobra. No, to będzie dosyć kiepskie, ale zobaczymy, może nam się uda. Cyk, dobra, mamy. Dobra. Muszę sobie też Elite Defendera kupić właśnie. Zastanawiam się, czy do Elite Defendera już kupować, czy nie. Zastanawiam się właściwie, czy tego Elite Defendera kupować. Czy nie, no dobra, kupię sobie. To pójdziemy raczej. Um, ten. Skilla, dobra, skilla używam, spoko. Nie wiem, czy nam się uda, zobaczymy, czy nam się uda wygrać, jestem bardzo ciekawy. Kurde. No ale kiepsko to wygląda. Znowu będę chyba zużywał sobie tego.
A bo wiem, ona pod helikopter chce też pójść. Helikopter jest dobry. Pod sterw, sterowcem, sterowcami mi pomoże. Ale stawiam, stawiam wszystko, co się da po prostu. No. No nie przegrałem, kurde, szkoda. Zacznijmy sobie od rundy tej. Nie, od tej może rundy zacznę. Widzowie, nie no, kiepsko to wygląda. Ja nie mogę. Nie wiem, czy ja w ogóle wygram. To jest pytanie. Mi się uda w ogóle wygrać. Dobra, będę sobie po prostu tego skilla używał, bo... Nie no, nie podoba mi się to. Ten bot mi się w ogóle nie podoba. Wiecie? Dobra. Przepraszam was, że muszę...
Good morning.
Dobra, widzowie, jestem z powrotem. Widzę, no widz mi akurat na nagrywkę wbił. Lubię kaczki. E, dobra. <laughs> e, także no, widz mi, widz mi na nagrywkę wbił. Ciekawe. Powiedział, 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 że lubi kaczki. Dobra, pozdrawiamy. <laughs> Nie, no mogę, mogłem, mogłem się wyciszyć, bo akurat sobie siedzę, widzę, na, na Discordzie sobie siedzę po prostu. O kurde, nie chciałem tego zrobić, nie chciałem sprzedać. Dobra, widzowie, zobaczymy się na kolejnym bossie. Już będziemy budować raczej Paragon do kolejnego bossa, także za chwilę się zobaczymy. Dobra, widzowie, jestem z powrotem. W ogóle yy, zbudowałbym Paragon do samolotu sobie. Później, później, w późniejszej gierce. Dobra, budujemy już Paragon do, do tego. Ca- całego golda sobie wykorzystam. pięćdziesiąty szósty level, także bardzo dobry. Także super. Także nam się powinno już udać wygrać. Spokojnie. Kurczę, przechodzą nam te. Mm, niestety. Mm, dobra, muszę sobie jeszcze Brogonara dać. Pod piąty tier. No, szczerze wam powiem, że... Dobra, udało nam się, super. Udało nam się pokonać kolejnego bossa, fajnie. W ogóle ten odcinek będzie króciutki. E, bo wolę, wolę wam robić króciutkie odcineczki. Także zobaczymy się na kolejnym bossie. <laughs> Za chwilkę. Dobra, widzę, jestem z powrotem. Za chwilę będę budował paragon do statku. I później będzie paragon do... Wiadomo do czego.
Golda sobie też wykorzystamy. Dobra, dajmy sobie tyle golda. czterdziesty pierwszy level, super. Także fajnie. Dobra, no i nam się powinno już udać. Powinno nam się udać wygrać, także na spokojnie. On, on, to jest bardzo dobry paragon, bo on wchłania nam te sterowce, które boss wysyła. To jest bardzo wygodne. Dobra, postawimy sobie kolejny ten. No i teraz będzie, no i teraz ostatni, ostatni paragon to będzie do samolotu. Także... Aha, wygraliśmy. Nie no, ja myślałem, nie no, ja myślałem, że będzie, no, że będzie, no, że będzie jeszcze kolejny boss, okej, spoko, także... <laughs> Nie no, ja myślałem, że zbuduję paragon do samolota, tutaj, o tutaj widzicie. No dobra, udało nam się widzowie wygrać, także ja wam widzowie dziękuję za ten odcineczek i widzimy się na elitarnym. No, mi się wydaje, że niedługo, zobaczymy, także do zobaczenia, papa, cześć, papa.